Witajcie w następnej Ale Degustacji. Tym razem kolaboracyjne piwo <clears throat> pomiędzy Northern Monk i <clears throat> Wiper and True. Jest to dekadencki stout 8,4% alkoholu, który nazywa się Dark Matter, <clears throat> czyli ciemna materia. Co oni tu piszą? Collaboration Northern Monk i Wiper and True <clears throat> unite in a space race to find dark matter. <clears throat> To troszkę mi <clears throat> przypomina taki odcinek ze Star Treka, ale <clears throat> z serii Enterprise, gdzie wlatują w mgławicę chyba i szukają ciemnej materii. Strzelają tam ładunki, żeby ją podświetlić, czy coś takiego. <clears throat> Nie mogą znaleźć, szukają, szukają i wreszcie jest piękny, ładny rozbłysk. <clears throat> No, coś w tym stylu. No poza tym naukowcy też mają problem ze znalezieniem ciemnej materii. No, powinno być jej więcej niż to znajdują. No i jest problem. Gdzie ona jest? <laughs> A może jest tak, że mamy naszą materię tutaj i jest gdzieś takie odbicie lustrzane w antymaterii. Mamy dwa wszechświaty. Nie wiem. Może tak powstał wszechświat. To jest dużo różnych kontrowersji z tym związanych. Naprawdę niesamowicie dużo spekulacji, różnych, prawda, teorii w ogóle. Nie jestem fizykiem, nie jestem astrofizykiem, ani w ogóle naukowcem, także nie będę się wypowiadał. Przejdźmy do piwa. Ładna puszka, czarna, z takimi złotymi napisami, chociaż to złoto jest takie troszeczkę w zielone wchodzące, przygaszone takie. No i jakieś srebro tutaj też jest. Oczywiście jak zwykle Northern Monk ma jakiś krajobraz. I przejdźmy do... A, czy ja powiedziałem, co jest w składzie?
Woda, słód jęczmienny, pszenica, maltodekstryna, chmiele i drożdże. Ok, czyli troszkę standard. Przejdźmy do piwa, które jest ciemne, nieprzejrzyste. Tu może troszeczkę przy <clears throat> nóżce jest jaśniej, ale niedużo. Piana, jak widzicie, teraz opadła, została tylko <clears throat> obrączka na szkle. Drobnopęcherzykowa, beżowa, ale jak się nalewa, oczywiście jest większa, powiedzmy tak na palec. Fajna, kremowa, bo było kilka dużych bąbli na wierzchu. No dosyć szybko opada. <clears throat> Aromat jest ładny, ale mógłby być wyraźniejszy. Jest kawa, jest czekolada, troszkę takich suszonych owoców. Nawet bym powiedział rodzynki, figi, wanilia. Coś takiego. Całkiem przyjemnie, tak jak powinno być w stoucie. Dobrze. Spróbujmy. Wasze zdrowie. Bardzo dobrze. <clears throat> Po pierwsze jest tak. Dosyć niskie nasycenie, ale dające dodatkową kremowość temu piwu. Pełne ciało, ale bez przesady. To nie jest takie piwo, które cię zatknie. Nie jest aż tak gęste. Ale miłe, takie przyjemne, aksamitne, kremowe, z dużą ilością <clears throat> palonej kawy, czekolady. Jest trochę słodyczy, ale to jest taka słodycz troszkę ciemnego cukru, ale też i owocowa. I są rodzynki, i są figi. Troszkę wanilii. Nawet może bym powiedział, że śliwki są. No, bardzo przyjemnie.
Jak już wspomniałem wanilię, to później jest taka lekka jakaś taniniczna nuta, może deska. To zawsze mi się kojarzy, deska i wanilia razem. Bardzo przyjemnie. <clears throat> Później idzie goryczka, to jest palona, kawowa, ciemna czekolada, troszkę ziołowych akcentów. Ha! No i taka lekka taniniczność też. Bardzo fajny stout. Ładnie zbalansowany, przyjemny, delikatny, ale właśnie taki bogaty w smaku. Taki relaksujący, nie? Do posiedzenia, po łyczku sobie do wypicia. Naprawdę otworzycie go i możecie zaczynać sobie odpoczywać. Bardzo, bardzo przyjemny. Ale ma tą właśnie przyjemną taką owocowość, która nadaje mu całkiem przyjemnej pijalności. Także bardzo fajnie zrobiony stout. Naprawdę. Bez żadnych <clears throat> dodatkowych aromatów sztucznych czy coś tam. Jest to stout, tak jak powinien być. Także dobra robota, fajne, warte spróbowania, przyjemne piwo. Mam nadzieję, że ta recenzja Wam się podobała, tak jak podobał mi się ten stout. Także dajcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, pamiętajcie o dzwoneczku, który będzie Wam przypominał o każdym nowym filmie na kanale, także będziecie na bieżąco. No a przez to nie opuśćcie żadnej nowej Ale degustacji. No i prześlijcie ten film swoim znajomym. Wasze zdrowie. Cheers.